Aby kierowca mógł dzisiaj za darmo skorzystać z przejazdu tramwajem lub autobusem, wystarczy, by miał przy sobie dowód rejestracyjny swojego auta. Takie same zasady obowiązują w przypadku łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Do darmowych przejazdów pociągiem zachęcał między innymi marszałek województwa łódzkiego.
Mieliśmy pięćdziesięciu pasażerów, którzy skorzystali dzisiaj z tej możliwości.
Według szacunków M P K w Łodzi do godziny piętnastej z darmowych przejazdów tramwajem i autobusem skorzystało około stu pięćdziesięciu kierowców.
Jestem kierowcą, ale dzisiaj jeżdżę autobusem, tramwajem. Świętuję.
Łodzianie do dnia bez samochodu są nastawieni pozytywnie, ale
To byłoby lepsze jako jakaś akcja społeczna długofalowa. Natomiast jednodniowa akcja jest jak dzień bez papierosa. Kto rzucił papier- palenie przy jednym dniu bez papierosa?
Nasze społeczeństwo jest tak głęboko zakorzenione w tej chęci poruszania się samodzielnie, że nie ma w ogóle mowy o tym, żeby to w jakikolwiek sposób zaskutkowało jakąś stałą zmianą.
Fajny pomysł, tylko żeby ludzie o tym wiedzieli, to jest największy problem.
Dzień bez samochodu kończy Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu. Inicjatywa promuje transport publiczny i zachęca do ekologicznego korzystania z przestrzeni publicznej.